Hej, witaj. Kiedy doświadczamy ataku tzw. Rwy kulszowej, skarżymy się na ból, który promieniuje najczęściej od kręgosłupa gdzieś na nogę. Czasem na całą nogę, czasem jest to tylko łydka, udo czy pośladek. Z czego to wynika? Dlaczego ból czasem promieniuje do uda, czasem do pośladka, a czasem promieniuje do dwóch nóg? Dzisiaj chcę to wszystko wyjaśnić. Zapraszam. Nie będzie to oczywiście nic odkrywczego, jeśli powiem, że większość dolegliwości bólowych promieniujących do kończyny dolnej wynika z drażnienia układu nerwowego. Nie jest to oczywiście jedyna przyczyna, ale najczęstsza i od niej sobie właśnie zaczniemy. Drażnienie układu nerwowego powodujące promieniowanie bólu do kończyny dolnej zachodzi w obszarze kręgosłupa lędźwiowego albo kręgosłupa krzyżowego. W związku z tym, że w kręgosłupie krzyżowym nie ma dysku, nie może powstać taka klasyczna dyskopatia. W inny sposób ten układ może być drażniony, ale nie w taki, powiedzmy, najbardziej popularny. To ten temat troszkę pominiemy i skupimy się głównie na kręgosłupie lędźwiowym, który jest główną przyczyną tego bólu promieniującego nam do kończyny dolnej. Dlaczego właśnie ten obszar powoduje ten ból? Ponieważ nerwy wychodzące z rdzenia kręgowego na tej wysokości, na wysokości kręgosłupa lędźwiowego, unerwiają czuciowo i ruchowo kończynę dolną. Czuciowo, czyli przykładowo czujemy dotyk, nacisk, ciepło, zimno, natomiast ruchowo, czyli pozwalają na przykład aktywować mięśnie, czyli po prostu unosić, aktywować mięśnie w naszej nodze. W tym obszarze, jeśli mamy podrażnienie układu nerwowego, najczęściej będzie ono wynikać z dyskopatii, czyli dysk, wypuklina dysku będzie uciskać nam na nerw, który wychodzi przez otwór międzykręgowy, albo na przykład jakiś mocny stan zapalny w stawie międzykręgowym będzie powodował obrzęk i ten staw także będzie pośrednio wpływał na ucisk tego nerwu, a uciśnięty nerw to nerw, który ma zaburzone ukrwienie, a nerw, który ma zaburzone ukrwienie, będzie manifestował to właśnie drętwieniem, bólem albo jakimiś różnymi rodzajami, będziemy odczuwać na przykład jakieś przechodzące mrówki, te klasyczne takie objawy dla układu nerwowego. Warto tutaj zwrócić uwagę na to, że jeśli mamy drażnienie układu nerwowego w obszarze kręgosłupa lędźwiowego, to może ono przebiegać w różnych miejscach. Czasem będzie to pośladek, czasem udo, czasem łydka, a w niektórych momentach także cała noga. Z czego to wynika? Głównie z budowy układu nerwowego. Większość naszych nerwów unerwiających nasze kończyny, czy górną i dolną, jest zbudowana w ten sposób, że jeśli będziemy drażnić tą powierzchowną, jest drażniona na początku ta powierzchowna część nerwu, chociażby nerwu kulszowego, to jakby będzie zaburzone unerwienie miejsca, które jest bliżej kręgosłupa, czyli na przykład okolica biodra, pośladka, czyli ona najczęściej będzie drażniona jako pierwsza. Jeśli dyskopatia dalej uciska coraz mocniej, to także włókna leżące głębiej w budowie, w przekroju tego nerwu także będą drażnione, także tam będzie zaburzone ukrwienie i ten ból będzie nam schodził niżej, na przykład do uda, a potem do łydki czy do stopy, jeśli to drażnienie będzie iść naprawdę głęboko. Dlatego najczęściej pacjenci także przedstawiają taką historię, że ból zaczyna się w obszarze kręgosłupa, a potem stopniowo schodzi coraz niżej, nieraz zajmując już całą kończynę, jest to stały ból całej nogi, a nie w niektórych przypadkach pacjenci odczuwają już na końcu tylko stopę albo stopę i łydkę, ponieważ albo nie czują uda i pośladka już tego bólu, albo ten ból jest po prostu zdecydowanie akurat w ich przypadku mniejszy i nie zwracają na niego aż tak dużej uwagi. Więc na ogół ten ból, lokalizacja będzie związana z progresem drażnienia układu nerwowego, czyli dla nas także to powinna być już taka ostrzegawcza sytuacja. Dlaczego ból, drętwienie, jakieś promieniowanie może być w jednej części nogi, może przebiegać przez całą nogę albo być z przodu, z boku, przyśrodkowo. Z czego to wynika? Z tego, że może dochodzić na przykład do drażnienia jakby wybitnie jakiegoś jednego dermatomu. Dermatom jest to obszar skóry, który jest unerwiony jakby z danego segmentu kręgosłupie lędźwiowym. Przykładowo dermatom L4, który znajduje się pomiędzy czwartym a piątym kręgiem lędźwiowym, czyli jeśli ten nerw jest podrażniony, wyraźnie, mocno ten nerw jest podrażniony, to objawy neurologiczne, czyli drętwienia, parestezje, mogą być wtedy w przebiegu tego dermatomu L4, który biegnie po przedniej części uda, przez kolano i później kieruje się do przyśrodkowej części stopy. Natomiast jeśli będzie przykładowo segment niżej, mamy wtedy dermatom L5, czyli będzie w dużej części boczna część uda, brzeg boczny łydki, a także grzbiet stopy. Oczywiście ten dermatom nie musi przebiegać idealnie, książkowo te dermatomy potrafią się na siebie nakładać, ale to także dla nas jest taka informacja na temat tego, co w kręgosłupie może się dziać. Oprócz dermatomów mamy także mięśnie wskaźnikowe, czyli jakby mięśnie, które osłabienie może nam mówić o podrażnieniu danego segmentu. Na przykład mięsień biodrowo-lędźwiowy, czyli najsilniejszy zginacz stawu biodrowego, oznacza nam drażnienie na poziomach np. L1 i L2. Jeśli on jest wyraźnie słabszy, to możemy szukać dyskopatii w tym obszarze. Przykładowo segment L5, czyli bardzo często drażniony segment pomiędzy piątym kręgiem lędźwiowym a pierwszym krzyżowym, odpowiada za niego prostownik palucha w naszej stopie, więc wtedy on będzie wyraźnie słabszy od drugiej kończyny.
Co natomiast w sytuacji, kiedy ból promieniuje do obu kończyn? Może to mówić nam o kilku sytuacjach. Bardzo często jest to ból, który po prostu promieniuje z uszkodzonego dysku i ten dysk nie musi drażnić jeszcze układu nerwowego, ale sam uszkodzony dysk jakby samo w sobie uszkodzenie dysku może powodować promieniujący ból nieco taki bardziej rozlany do jednej, do drugiej kończyny. Inną przyczyną może być także problem gdzieś w stawach kręgosłupa. Nie jest to często, żeby te małe stawy promieniowały tak daleko, tym bardziej na obie kończyny, ale jest to możliwe. Tak samo ból promieniujący gdzieś ze stawów krzyżowo-biodrowych czy z jakichś skrajnych naprawdę napięć w obszarze mięśni, chociażby pośladkowych czy rotatorów biodra, no ale to są sytuacje naprawdę nie za częste. Z kolei sytuacją, która będzie prowokować bóle do obu kończyn, może prowokować jakby objawy neurologiczne do obu kończyn, jest dość niebezpieczną sytuacją, jest tak zwana mielopatia, czyli podrażnienie już nie tyle nerwów wychodzących z rdzenia kręgowego i wychodzących przez otwory międzykręgowe, kierujących się dalej, ale drażnienie już samego rdzenia kręgowego, czyli wypuklina jest na tyle duża, że odkształca nam opony mózgowo-rdzeniowe, jakby znosi tą rezerwę płynu mózgowo-rdzeniowego i dociera do rdzenia kręgowego albo do tak zwanego ogona końskiego i powoduje promieniowanie bólu do obu kończyn. Jeśli to się wiąże na przykład ze spadkiem wyraźnym siły w obu kończynach albo z jakimś zaburzeniem pracy zwieraczy, to jest sytuacja bardzo ostra i wtedy po prostu jakby musimy już jechać naprawdę na sygnale i najprawdopodobniej będzie to zakończone operacją. Czegoś takiego nie możemy lekceważyć i czekać, aż samo przejdzie. Są to bardzo niepokojące objawy, właśnie ten spadek siły w obu kończynach i zaburzenia funkcji zwieracza. Myślę, że te najważniejsze przyczyny to oczywiście bólu promieniującego to jakieś objawy neurologiczne wynikające z podrażnienia nerwów w obszarze kręgosłupa lędźwiowego. Uważam, że jakby warto coś takiego wiedzieć, ponieważ może nas to też nakierować, co może być przyczyną tego, bo czasem pacjenci obawiają się być może to nerki, może jakieś narządy wewnętrzne. Oczywiście to także może prowokować taki ból, ale występuje to o wiele rzadziej niż problemy w obszarze samego kręgosłupa lędźwiowego. Tyle na dzisiaj. Mam nadzieję, że materiał będzie przydatny i pomoże Wam po prostu w diagnostyce Waszych problemów. Dzięki, hej!